Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy. Take your time, hurry up.
Witam was serdecznie po, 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 po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiN kropka P L z tej strony, kłaniam się nisko, o, po same kapisko. Blablabla. Mam nadzieję, że ustawienie automatycznego ustawiania dźwięku przez Elgato znowu działa tak jak trzeba, bo czasami różne problemy z tym bywają. Jak już widać, na czym jestem, jestem na Random Class. Jo, czyli po raz kolejny, że tak powiem, jest e, czas na ugranie jakiejś randomowej klasy. E, I zobaczymy, co to będzie. Jo, em, nie pamiętam, jak to zrobiłem ostatnim razem, w każdym bądź razie em, pierwszy gameplay będę próbował tak, jak jest wylosowany, em, że tak powiem, randomowo i jeżeli wyjdzie bardzo, bardzo mocno chujowo, to w takim momencie drugi gameplay e, zmieniam perki, że tak powiem. Zostawiam to, co jest e, broń i tak dalej, wszystko ustawione, tylko i wyłącznie zmieniam perki, aby zobaczyć, czy mógłbym z tej klasy może jednak zmieniając jakiś medyt, ale cokolwiek zdziałać. Jo! Dlatego jeszcze sprawdzę, czy wszystko leci. Elgato leci, kamerka leci, a więc możemy jechać z tym koksem, a więc wchodzimy na klasę. Robimy zgeneruj nową klasę i typowy hardcore random. trzy, dwa, jeden, bam! Czy na pewno trzy, dwa, jeden, bam! I mamy Wepra z celownikiem długą lufą. Uuu, Panzerfaust, uuu, szybkie wyciąganie, uuu, nawet lepiej niż bym się spodziewał. I nawet Dead Silence, ładny specjalist e, ten. Uuu, to mi się podoba. Jedyne, co jeszcze zmienimy, to sobie zmienimy oczywiście na złoty kamuflaż. Albo nie, jak już kupiłem jakieś różne, to ustawimy różne. Ustawimy sobie Hydra. Bleh. Jo, pokażę, jak Hydra wygląda. Jo, chujowo. <laughs> Ustawimy sobie tattoo. Dobra, mniejsza z tym. Dobra, klasę mamy. Żołnierz jest wybrany, a więc jedziemy z koksem, kurwa. Bam! Jak widać, mam tutaj Trida jako pomoc. Ustawię sobie też klan, tak aby nie było. Mm, bam! So, i jedziemy. Mam do pomocy Trida i to jest jedyna osoba, która będzie mi pomagać. Um, mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Chujowa mapa jak na mieszane bronie, ale tak czy inaczej widzę, że brakuje gracza, aby zagrać. Poczekamy, odliczę do trzydziestu. Jeżeli nie rozpocznie się mecz, to losuję od nowa. Do piętnastu, kurwa, bo to potrwa. O, jest! Już się ludzie znaleźli. Eee, bam. osiemset trzydzieste siódme miejsce mam w dominacji na chwilę obecną. Strasznie spadłem w dół przez to, że miałem ten urlop. Straszne to jest. Przez tydzień nie grałem i już się zmieniło. O, nie mogę zmienić teraz. Hihi. Dobra, jedziemy śledziem. Zobaczę, jak to tam wygląda. Lepiej kamerkę, żebym widział niż Elgato. Elgato, że zrobi swoją pracę, to ja wiem. Już zamówiłem dzisiaj właśnie nowe Elgato. Ci, co nie wiedzą, jest nowe Elgato, jest e, Elgato Game Capture H D sześćdziesiąt. E, jaka różnica z tym Elgato od tego, co mamy teraz? Ta, że nie mamy już wejś-, wyjścia, nie, wejścia na takie typowe analogii, czyli na cincze i tak dalej. E, za to mamy em, Mniejszą, mniejszą budowę o wiele i do tego nagrywa tysiąc osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu klatkach, czyli będę jednak na bieżąco, chociaż nie planowałem co do... Um, muszę ściszyć troszkę grę, bo sam siebie nie słyszę. Co do, co do właśnie YouTube'a, że zmienia na sześćdziesiąt klatek, to będę na bieżąco. Nie miałem zamiaru kupywać, ale jednak postanowiłem, ach chuj, co mnie tam. Więc kupujemy. Więc nie patrzę co za... Um, o. Uuu. Co to za granat tam dostałem? Ale mniejsza z tym, jedziemy śledziem. Zawsze B najważniejsze.
Securing B.
No strasznie opóźnione celowanie, nie wiem dlaczego. O, jest, dobrze.
We're in the lead. Finally play. Losing Bravo.
Okej. O, tutaj też wszyscy padli.
Enemy has Bravo.
Okej, oślepiająco to nie wygląda na to.
Securing B. B secure. We've lost the lead. What is your major malfunction?
Zajebie kogoś sobie? Dziwnie grałem jakoś. Jest, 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 jest gość. Ale że się go boję, to idę dalej. Spróbujemy zdziałać po hardkorze coś. Nie lubię Wepra, szczerze mówiąc nie lubię Wepra, ale... Właśnie dlatego strzelałem pierwszy, tak? Trafiłem pierwszy i zginąłem pierwszy. E, ale też mniejsza z tym, gdzie on jest? Jo. Jak widać na ich respie nie ma nikogo, czyli wszyscy u nas kampią. Pierdolą punkty, tylko kampią, to będzie chujowy mecz. Już to widzę, ale nie z powodu klasy, bo klasa jest jak na randoma dość, dość porządna. Jak już wiemy, randomowe klasy były o wiele, wiele gorsze. Straszny jest ten Wepr.
Securing C.
Pokaż się ścierwo. No kurwa, co to jest za ścierwo?
Agility.
Widziałem. O kurwa, nawet nie, nie myślał, że pobiec dalej. Czemu w ogóle C mamy? No straszne to jest, no ale chuj, jedziemy. Nie lubię Wepra. Wepr ma dość niski damage. O, widzę tam jakieś kamizelki. Skorzystam. Oj, nie tutaj. Ah!
Agility. Losing Bravo.
Straszne.
Marathon.
O, straszne. No ale mniejsza z tym. Mamy dziewięć cztery, czyli K D dwa zero. Jak na razie mamy. Jak na razie. Jeszcze nie wiadomo, jak to się skończy, ale jak na razie jest w miarę okej. Moim celem jest, dla tych, co nie wiedzą, właśnie uzyskanie po prostu zwykłego dwa zero K D. Ładnie precyzyjna jest ta broń, ale damage jest kurewsko chujowy. Jak słyszeliśmy, oni już są na A dawno. Oni się wcale tym nie przejmują, że my tu jesteśmy. Jasne! No kurwa! Widzieliście, chciałem dla was jebnąć tutaj z Tubajewa killa, a tu chuj. Próbuję wykorzystywać wszystkie perki, a czy wszystkie, co wylosowałem. No kurwa!
Losing B. We lost Bravo. Enemy has B.
O, hitmarkery z tuby, no jasne. Robi sens.
Securing B. C secure.
Przy samej tej pozycji mi się dziwnie gra, no ale damy radę.
You're holding all points.
Przejęli znowu wszystkie punkty. No to jest to, co najbardziej nienawidzę, bo teraz trzeba biegać i szukać jak debil. I dostawać w plecy właśnie, o tym kurwa mówię! No wypierdalać jebane randomy!
We lost C. Losing A.
No i chuj, patrzcie, rodzą się na A, rodzą się na C i taki skurwysyn zepsuje ci mecz. Taki gnój kurwa, który nie potrafi się nauczyć trzech liter, to spierdoli ci mecz kurwa, bo musi wbiegać na trzecią flagę, bo kurwa nie wie, nie umie do A, B.
Secure.
A B? Co to jest A B? Ja wezmę to, co wygląda tak półokrągło, podoba mi się z wyglądu.
Losing Bravo.
No jasne, kurwa, stary, ile jeszcze? Nienawidzę tego wepra. Kurwa, wypierdolcie tą broń. Już to ma kurwa damage'u chyba dwa, kurwa. Ze stu. Napierdalam ziomowi po głowie. Kurwa, calut.
SATCOM enabled. You know where to find them.
No mniejsza z tym, mniejsza z tym. Ja też trochę tak bardzo chujowo mi się gra, bo jestem w pozycji, w której ogólnie nie gram.
Losing B. Losing B.
Już biorą tą T C, no kurwicy można dostać.
You're holding
Zapomnijcie, kurwa, zanim ja tym ścierwem zabiję...
Losing
Kurwa, pięć killi musiałbym najebać, żeby wyrównać na dwa zero.
Losing B. Victory is almost ours. Push harder. We lost Bravo. Securing Bravo.
Chodź, chodź. No już go zajebali. Kurwy się chowają ciągle po, po jakichś górkach.
Losing Charlie.
To jest dobre, to jest dobre.
We lost Charlie. Enemy has C.
Straszne.
Agility.
O, dwóch było! Fuck you! Hit marker. Jeszcze asysta. Ej. Nie, no kurwa ludzie, co ja robię, no? Koniec. I koniec meczu, no i nie nadrobiłem tego K D, chociaż miałem na początku dobre. Bez komentarza po prostu. Daj mi tu po sponie. No i chuj w dupę strzelił, no.
Mission accomplished.
Dobra.
Boys.
To by był pierwszy mecz. Bywało lepiej. O wiele lepiej. Ale co ci poradzą, no ludzie wbiegają ci kurwa na trzeciego respa. Znaczy na, na trzecią flagę, bo kurwa nie potrafią zapamiętać dwóch liter. Dwie litery to już dużo, kurwa, ludzie. Dla niektórych naprawdę dużo, kurwa, bywa... Mogłoby być mniej, tak? Mogłoby być tylko A. A to wtedy by nie wiedzieli, że A. I chuj, musieliby zrobić X. To by wiedzieli, że X ekstra, kurwa. Eh, wątpię. Eee, I co? Drugi mecz edytuję klasę, chociaż dużo nie ma do zedytowania, no. Klasa sama w sobie jest git.
Jest sama w sobie git. Co do perków? No co do perków tutaj też dużo w sumie nie ma. No tego nie potrzebuję. Randomowego też nie potrzebuję. Ojej, też nie potrzebuję. Weźmiemy to. Co weźmiemy jeszcze? Tutaj nic takiego nie ma, co mnie ciekawiło. O, two, kurwa, bym zapomniał. Ty fokus. I wjebiemy sobie, to mamy w specjaliście już, to zostawimy. Szybkie ładowanie. Ty, ja nie miałem szybkiego ładowania, a ładował kurewsko szybko, he? Chuj, nie wiedziałem co wybrać, nie zdążyłem zmienić wszystkiego co chciałem. Tak zmieniłem jak po chuju fest, ale już się mecz zaczyna. Chujnia z barszczem wam powiem, kurwa, nie mam tu nic do picia przy sobie? No to nie wygląda. Też mniejsza z tym, widać, że jakoś mam krzywo sławki nałożone. Mam krzywy łeb, kurwa, ludzie, wiecie, mam taki jebitnie krzywy łeb, kurwa. A chuj z tym, kurwa. Następna pojebana mapa. Ej, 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 ej. Ale mam, kurwa, moje... Muszę dmuchać w dół, bo zauważyłem, że jak dmucham przed siebie, to ten dymek tak jakoś dziwnie rozpierdala mi mojego green screena, kurwa. <laughs> Ne. Jedziem śledziem. Dużo nie zmieniłem, więc w sumie się nic nie zmienia.
Domination.
Uff. A K, A K czterdzieści siedem. Jak można takie nazwy sobie w ogóle dawać? Ale jak on kurewsko szybko przeładowywał bez szybkiego przeładowywania. Bym się nie spodziewał.
I want those objectives kept.
Tym razem zrobimy inaczej. Nie idziemy od razu na B, na B, tylko idziemy na kile.
Securing Charlie. Charlie secure. Enemy has A. We're in the lead. Finally playing. Securing Bravo.
Dołem nic? Od kiedy?
Bravo secure.
Z lewej już jeden idzie, czyli idziemy z prawej. Patrzcie, ile hitmarkerów.
Securing A.
Widzieliście to? Widzieliście to? Kurwa, straszna jest ta broń. Oni już biorą A.
Holding all.
I znowu to samo. No kurwa, jak mam przy takich upośledzonych downach, kurwa, coś nagrać, no?
Bravo. We lost Bravo. Losing A. Losing Charlie. We lost A.
Co za kurwa mongolskie dzieci.
We lost C. Be secure.
Patrz, nie oślepiło go.
Enemy has Alpha. Enemy has Charlie. SATCOM enabled. You know where to... Securing Charlie. Charlie secure.
Ale lag, ale lag. Widzieliście to? Widzieliście to? Od ostatniego update'u ta gra się tak pierdoli. Niech oni już nie update'ują, już to mówiłem pewien czas temu. Patrz, co za kurwa mongolskie jebitne debile, no.
You're holding all points. Keep it up.
Upośledzone, dla mnie jest taki człowiek upośledzony. No co jest z tymi schodami? Patrzcie. Widzieliście to? Nie wiem, czy to widać na filmiku, ale... Wchodzę po schodach, to laguje.
Losing B. Losing C. We lost Bravo. We lost Charlie. Enemy has Charlie. Losing A.
Straszne.
Be secure. Losing A. Losing A.
Sam się oślepiłem, ja pierdolę.
Losing Alpha. Losing B. Agility.
Kurwa, chciałem po To jest zawsze to, chcę, dobrze. Tak, lecę po kamizel... Okej.
Securing C.
Lecę po kamizelki i kurwa przez ten fakt... No te schody jebane.
SATCOM active. SATCOM enabled. You know where to... SATCOM enabled. You know where to find them. Losing Bravo.
Ale lagi.
Bravo.
Nie tyle co lagi, tylko jakieś...
Securing B.
Przycięcia, kurwa, what the heck.
Enemy has C.
No ile raz mam jeszcze...
Losing Alpha. Enemy has Bravo. Agility. Be secure. Losing A. We lost A.
Te kilka perków może zmienić grę, nie?
Securing Charlie. Marathon. Securing C. C secure.
Chciałem te schody?
Losing Bravo. We lost Bravo. Enemy
Nie chciałem zmieniać broni, ty kurwa mongole, kamizelki. Gdzie on te kamizelki położył? Dobra.
Losing C.
We lost C.
Teraz biorą A znowu. Straszne to jest, z tymi punktami przejmowaniem to jest straszne.
Losing Bravo. We lost Bravo. Enemy has B. Losing A.
Kurwa, nie, nie w te wejście weszło.
Losing A.
A, widziałem te, kurwa, i... Z...
Losing Alpha.
Wow, no kurwa! Patrzcie, miałem dobry wynik, teraz się będzie pierdoliło. O, przycięte schody.
Losing B. Losing A.
Losing B, losing A, losing C. Kurwa. No kurwa, nie zmieniajcie tych spawnów do chuja pana co dwie sekundy, no! Ja pierdolę!
Enemy has A. Losing Bravo. We lost B. Friendly SATCOM active. It's Charlie secure.
Wow. <coughs> Nie da się tak kurwa grać, co dwie sekundy jest zmiana spawnu, co dwie kurwa sekundy, no!
Bravo secure.
Gdzieś się kurwa prawie cały magazynek kurwa najebanego psa.
Securing C.
Jeden spawn, proszę, kurwa, jeden.
C secure. Losing Bravo. Friendly SATCOM active. It's hunting. Friendly Oracle. Get him spotted and shotted. Losing B.
Oj.
Losing Bravo. We lost B. Securing B. Securing B. Agility. Bravo secure.
Była paczka.
Losing Bravo.
Znowu biorą ta. Jak mam nabić kile, kurwa, jak wy tu ciągle stoicie?
Enemy has Bravo.
A, popierdoleni, popierdoleni i tyle.
Losing Alpha. Friendly SATCOM active. It's hunting time. Losing A.
Ile ja hitmarkerów dostaję z tej tuby? To jest niemożliwe.
We lost A.
Mam do was pytanie, czy jeżeli wylosuję broń z tych paczek z brońmi, czy to się liczy? Czy też nie mogę?
Enemy SATCOM spotted. Shit. Friendly Odin online. Enemy ground jammer. Be careful. Securing B.
Care package waiting for your mark. Target covered. Target marked. Enemy has Bravo.
Nade mną jest jeden.
Hostile marked. Agility. Securing Bravo. Care package waiting for your mark. Enemy ground jammer. Be careful. Bravo secure. Target marked. Marathon. SATCOM enabled. You know where.
Wow!
Losing Charlie.
What? What the heck?
Hostile marked. Smoke deployed. We lost.
Stary, nie zauważyłem go nawet.
Target smart. Securing Charlie. Target smart. C secure.
Wow, też go nie widziałem.
Odin offline. Enemy Helo Scout inbound.
Fajnie precyzyjny, to tak, to co do precyzyjności jest fajna broń, ale kurwa.
Control Oracle. C cover.
Tak mały damage.
Securing Alpha. Agility. Victory is almost ours. Push harder. Losing C. Marathon. Losing C. Losing Charlie. We lost Charlie.
Aaaa, drop shotnął od razu, kutas.
Friendly Griffin inbound.
Woo!
Outstanding. Friendly birds in the sky. Air superiority sortie.
Wow, plecy, kurwa.
Securing C.
Ale dźwięk, to jest, nawet nie wiedziałem, że taki fajny dźwięk to jest.
Agility. C secure. Friendly birds in the sky.
A, znowu plecy!
Active. Losing B.
Ugh! Zaczynam się przyzwyczajać do tego wektora, że muszę zawsze minimalnie dłużej przytrzymać.
SATCOM enabled. Agility. Securing A.
Kurwa, nie strasz. No to jest to, czego nie lubię. Znowu trzy punkty i widzisz, jak ja chodzę, kurwa. Eee, e. Ale jest nice, jest nice, ludzie, czterdzieści jeden do szesnastu macie, kurwa, da się żyć. E, lekko zedytowaną klasą z randoma. Mam nadzieję, że wam się podobało i tak dalej. Ja mam zamiar robić tego więcej, ale kończy się czas. Za trzy tygodnie wchodzi Destiny i będę raczej grał w Destiny niż tego Call of Duty, e, bo naprawdę coraz większe chamstwo się robi, coraz większe noobstwo się rozsiewa, coraz większe kamperstwo, coraz więcej L M G, coraz więcej E I D. Jest to po prostu powoli niegrywalne. E, ale co poradzę, być może od czasu do czasu znajdę jeszcze ten czas, bo w taki sposób mi się to podoba. Nie muszę już komentować, tylko biorę do renderowania, B M gotowe, tak? I jako tako nawet wyszło, więc ja dziękuję bardzo za obejrzenie do końca. Suchara nie przygotowałem. Um, jedyne co mogę powiedzieć, pamiętajcie, że bis to pizda, ale taka mm, jebitna e, i tak dalej. I co mówi lustro do lustra? Widzisz coś? Nie. To co ci ludzie w nas widzą? Mniejsza z tym, już kiedyś było też chyba z dwa razy, już mniejsza z tym. Um, ja dziękuję za obejrzenie do końca i zapraszam jak zawsze do następnego razu. Bam! Yeah!